Nałóż pastę do zębów na kostkę mydła. To prosty trik stosowany przez sprzątaczki drogich hoteli, który pozwala zaoszczędzić sporo czasu i pieniędzy. Takie połączenie naprawdę odmieni Twoją codzienność. Najpierw zetrzyj mydło na tarce o grubych oczkach. Choć zwykle kojarzy się z myciem rąk, jego zastosowania są znacznie szersze. Olejki zapachowe w nim zawarte mają intensywny zapach. Dodaj wiórki mydła do małej miski, dodaj pół tubki pasty do zębów, która działa nie tylko odświeżająco, ale też antybakteryjnie. Następnie wsyp 2 łyżki sody oczyszczonej. Świetnie usuwa osad z wody i plamy. Tak przygotowane składniki wymieszaj ręką. To ważne, aby masa dobrze się połączyła. Powinna być gęsta i lepka. Uformuj jedną większą kulkę. Odstaw na talerz i czekaj, aż trochę wyschnie. Zawiń w kawałek folii aluminiowej. Za pomocą wykałaczki zrób małe otwory z każdej strony. To pozwoli składnikom stopniowo się uwalniać. Wrzuć gotową kulkę do spłuczki w toalecie. Ważne, żeby była zanurzona w wodzie. Zamknij spłuczkę i gotowe. Takie kulki działają przez około 2 tygodnie. Myją wnętrze toalety przy każdym spłukiwaniu. Dosłownie widać pianę w muszli. Pięknie pachną i zapobiegają osadzaniu się kamienia we wnętrzu toalety.